Co czeka Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt? Czy partia przetrwa do kolejnych wyborów? O tym w dzisiejszym odcinku Politycznego Porządku. Zapraszam. A gościem Politycznego Porządku jest Joanna Mucha, wiceprzewodnicząca Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Na początku krótki y, cytat. Y, ostatnio rozmawiałem z jednym z posłów Platformy. Y, powiedział mi tak. Wie pan, co jest najzabawniejsze? Że Polska dwa tysiące pięćdziesiąt skończy swój żywot ćwierć wieku wcześniej. Polska dwa tysiące dwadzieścia pięć. Pani się uśmiecha, ja też. Ile jest w tym prawdy?
Za wcześnie składają nas nasi przyjaciele polityczni i komentariat do grobu. Myślę, że mamy miejsce na polskiej scenie politycznej, jesteśmy potrzebni na polskiej scenie politycznej. Mamy bardzo fajną ekipę, mamy dobry program, mamy do, dużo problemów. Rzeczywiście ten ostatni czas obfitował w te problemy, ale jeśli przejdziemy przez ten zakręt, to odbudujemy się znacznie silniejsi. Więc serdecznie pozdrawiam mojego kolegę z Platformy, ale za wcześnie, żeby nas żegnać.
No właśnie, czy Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, już będąc, trzymając się tej oficjalnej nazwy, trochę się pogubiła? Ja tak sobie prześledziłem przed naszą rozmową to, z jakimi postulatami od początku, czyli w zasadzie od no jeszcze przed, przed wyborami prezydenckimi w dwa tysiące dwudziestym roku Szymon Hołownia, a potem cała partia szła do wyborów. Dużo było akcentów na kwestie klimatyczne, na kwestie usług publicznych, jakości.
Mhm.
Później skręt trochę w tą stronę przedsiębiorców. Dzisiaj Ryszard Petru podkreśla, że, że to jest rzecz, na której partia powinna się skupić. Czy jest trochę tak, jak pisał Rafał Kalukin w najnowszej Polityce, że ta partia Polska dwa tysiące pięćdziesiąt jest trochę w tym momencie dla nikogo, że trochę nie ma tych jasnych celów, których się trzymaliście?
Wie pan, e, trzeba chyba to rozłożyć na dwie części, bo jedną częścią jest to, że my mamy bardzo dużą grupę wiceministrów, trzy ministry, które realizują jak najbardziej nasz program w rządzie, ten, z którymi, z którym szłyśmy, szliśmy wszyscy do, do wyborów i tam się naprawdę bardzo dużo ciekawych rzeczy dzieje. Iza Ziętka, która ostatnio zamknęła dwa duże programy dotyczące dzieci z różnymi potrzebami edukacyjnymi, które jest w Ministerstwie Edukacji Narodowej. No jeśli chodzi o trzy duże ministerstwa, wiadomo, wiadomo, dziewczyny robią swoją robotę. W każdym tak naprawdę miejscu, w którym pracujemy, ten nasz program jest realizowany.
Ale to jest trochę tak, ja uwielbiam takie powiedzenie chińskie, że jedno spadające drzewo robi więcej hałasu w lesie niż to, że cały las rośnie.
Mhm.
Uwielbiam to powiedzenie. My rzeczywiście robimy tę robotę. My rzeczywiście naszymi posłami, naszymi wiceministrami, naszymi ministrami robimy tę robotę. I zdarzają nam się wpadki komunikacyjne związane z, z różnymi sytuacjami. I oczywiście to jest to spadające drzewo, które, które jest zauważane, które jest komentowane i które przynosi nam wiele problemów. Dlatego uważam, że jeśli przejdziemy przez ten, przez ten zakręt, jeśli damy sobie radę z tym, że no rzeczywiście utraciliśmy bardzo dużą część zaufania, ale jeśli je odbudujemy, to to jest stabilna i fajna organizacja ze świetnymi ludźmi. Jestem przekonana, że uda się na tym zbudować naprawdę bardzo dobrą ofertę polityczną.
To co dzisiaj kuleje? Pani w pewnym momencie, jeżeli chodzi o koalicję, no mówiła publicznie o swoich zastrzeżeniach, o tym, dlaczego też pani odeszła z Ministerstwa Edukacji Narodowej. No to trochę podpytam panią o to, co się wewnątrz w pani partii dzieje. Co, co, co nie zadziałało? Dlaczego dzisiaj sytuacja Polski dwa tysiące pięćdziesiąt też w sondażach jest taka trudna?
Bo my jesteśmy taką partią, która nikomu nie pasuje. My jesteśmy taką partią, która nie pasuje ani PiSowi, ani nie, nie, ani, ani Platformie.
Nawet wyborcom.
I jednym i drugim mediom my nie jesteśmy po drodze, więc myślę, że bardzo często nadaje się, nadinterpretowuje się bardzo wiele rzeczy, które się u nas dzieją. I tak jak zdarza się na przykład nam zagłosować za tym, żeby jakaś ustawa poszła do komisji, to jest tylko głosowanie o tym, żeby ona poszła do komisji. To nie jest głosowanie za tą ustawą.
Tutaj pije pani do C P K.
Tak, mówię o C P K. Natomiast to nie jest głosowanie za tą ustawą. Nadaje się interpretację, jak gdybyśmy jakby zupełnie czego, coś innego e, zrobili. A ponieważ nie mamy swoich mediów, ponieważ nie wypracowaliśmy też swoich kanałów komunikacyjnych na tyle mocnych, na tyle istotnych, na tyle nośnych, żebyśmy byli w stanie się obronić, to te najgorsze interpretacje są jakby szeroko powielane. I, i, I nadal uważam, że to jest również do odbudowania. Ja naprawdę wierzę w ten projekt. Cały czas nadal wierzę w ten projekt.
Ile jest prawdy w tym, że będzie pani ubiegać się o stanowisko przewodniczącej partii w styczniu wybory?
Ja dzisiaj jeszcze nie, nie deklaruję mojego startu z prostego powodu. Jeśli wystartuję, to wtedy, kiedy będę miała po swojej stronie nie szable, bo nie o to chodzi. To oczywiście będzie niezbędne wtedy, kiedy, kiedy dojdzie do głosowania. Natomiast chodzi mi o, o grupę ekspertów, z którymi chciałabym współpracować. I muszę odbyć te spotkania, żeby wiedzieć, że rzeczywiście oni mi potem pomogą w Ewentualnie, jeśli uda mi się oczywiście wygrać te wybory, to pomogą mi wtedy w prowadzeniu tej, tej partii.
Czyli od tego pani tylko uzależnia to.
Muszę, nie tylko od tego, muszę, pracuję nad pewnym projektem związanym z, z wejściem trochę do mediów społecznościowych, trochę w innej formacie niż to zwykle bywa.
Mhm. To znaczy?
Pracuję, na spokojnie, wszystko będzie, będzie czas.
Jasne.
Pracuję nad takim projektem narracyjnym, powiedziałabym, czyli nad tym, żeby zacząć trochę inaczej w polskiej polityce mówić. Jak te wszystkie procesy mi się zbiegną, jeśli będę wiedziała, że, że, że jestem przygotowana do tego, żeby poprowadzić tą, tą partię i będę wiedziała, że jestem ją w stanie nie poprowadzić do tego, żeby przetrwać, tylko żebyśmy naprawdę uzyskali bardzo silną pozycję w centrum, to wtedy ogłoszę, że, że startuję. Centrum jest potrzebne. Ja to powtarzam wszędzie, gdzie tylko mogę. Nasza scena polityczna jest spolaryzowana. Do tej pory była Platforma PiS, teraz jest Konfederacja i Zandberg. Coraz głębiej się polaryzujemy, coraz bardziej roz, rozchodzimy się na boki. Nie ma demokracji, jeśli nie ma centrum. Jeśli sobie tego ludzie nie, jeśli sobie ludzie nie uświadomią tej prostej prawdy, że bez centrum nie ma demokracji, bo demokracja to, to, to nie jest jakby, to nie jest tak, że większość coś głosuje i w związku z tym to ma demokratyczny stempel, bo demokracja to jest też poszanowanie praw mniejszości i tego nam brakowało przez te czasy pisowskie. Natomiast demokracja to jest ucieranie się kompromisu. To jest miejsce, w którym ludzie ze sobą rozmawiają. Dlaczego? Dlatego, że jeśli będziemy mieli tak spolaryzowaną scenę polityczną, to efektem będzie to, że nie będzie żadnej ciągłości instytucjonalnej, żadnej ciągłości w, w realizacji strategii, bo każda ze stron będzie przynosiła swoje cele, swoje strategie, swoich ludzi. To nie jest państwo, które się stabilnie rozwija. I jeśli jakby nie zrozumiemy tego, a ja chcę opowiadać właśnie o tym, przekonywać ludzi do tego, że to stabilne centrum jest nam bardzo, bardzo potrzebne. Jeśli tego nie uda nam się ludziom opowiedzieć i przedstawić jako, jako konkretnej oferty politycznej, to myślę, że naprawdę źle skończymy.
E, mówi pani o tych różnych kierunkach. E, ja nie bez powodu pytam o pani start, ponieważ Kamil Wnuk pytany w radiu dla ciebie o to, kto może wystartować, no wskazuje pięć nazwisk. Wymienia oczywiście panią, mówi o tym, że dużo mówi się o starcie jednej z naszych najbardziej doświadczonych parlamentarzystek, to w kontekście właśnie pani, ale wymienia Michała Koboskę, Paulinę Hennig-Kloskę, Katarzynę Pełczyńską-Nałęcz, Pawła Śliza, no cała kolejka.
Wspaniale. Wspaniale. Będziemy mieli piękne forum do tego, żeby przedstawiać propozycje, bo to będzie tego typu kampania wyborcza.
A tu jeszcze Ryszarda Petru brakuje.
Bo to, ale to jeśli będziemy mieli kampanię wyborczą, to będziemy po prostu przedstawiać propozycje, przekonywać się wzajemnie do tych propozycji.
Uważam, że nic lepiej nam nie zrobi niż to, żeby pokazać, jak może wyglądać dobra demokracja, taka prawdziwa demokracja. Bo będę na, nakłaniała, będę namawiała moich kolegów, niezależnie od tego, czy wystartuję, czy nie, do tego, żebyśmy ten proces demokratyczny, proces wyboru naszego przyszłego przewodniczącego e, e, przeprowadzili przy otwartej kurtynie, żebyśmy rzeczywiście pokazywali nasze stanowiska, żebyśmy rzeczywiście pokazywali nasze propozycje.
Mhm. A to nie jest trochę tak, że Polska dwa tysiące pięćdziesiąt tak naprawdę po prostu jest podzielona, że tych wizji tego, w jakim kierunku i jaką partią ona powinna być, jest po prostu dużo, że ideowo no trochę mało was łączy.
My w ogóle nie jesteśmy podzieleni, jeśli chodzi o kwestie programowe.
Mhm.
Okej, to prawda, że są osoby, które są bardziej wrażliwe społecznie i osoby, które są bardziej wrażliwe na potrzeby przedsiębiorców. Ale mieliśmy takie kiedyś spotkanie, bardzo dobre notabene, na którym posadziliśmy obie strony i po- powiedzieliśmy, musimy się jakoś dogadać. Musimy znaleźć tę równowagę, czyli znaleźć uczciwego przedsiębiorcę, uczciwego e, pracownika, którzy w taki sposób dogadują się co do zasad funkcjonowania biznesu i zasad funkcjonowania w, pracowników po prostu w tym biznesie, żeby to było fair dla obu stron. I znaleźliśmy tego typu rozwiązania i one zostały zapisane w naszym programie. Więc my, jeśli chodzi o kwestie programowe, jeśli chodzi o to, o co nam chodzi w polityce, my przyszliśmy do polityki dlatego, że chodzi nam o przyszłość. My wszyscy mówimy o tym, że interesuje nas kolejne pokolenie, działanie na rzecz tych naszych dzieciaków, które w moim przypadku to są już dwudziestolatkowie, ale w przypadku moich kolegów to są raczej nastoletnie dzieci, czy wręcz jeszcze mniejsze. I chodzi nam o to, żeby ich pokolenie miało lepszą Polskę, po prostu, żeby miało lepszą Polskę. Myślę, że na naszej scenie politycznej dzisiaj nie ma partii, które myślą o przyszłości. Nie ma partii, które myślą o klasie średniej, która jest absolutnie zaniedbana. To jest ta klasa średnia, to są ci ludzie, którzy przeprowadzili Polskę przez transformację ustrojową, którzy na swoich barkach, ja też należę do tego pokolenia, pan też należy do tego pokolenia. My wzięliśmy Polskę na swoje barki, przeprowadziliśmy ją przez, przez czas transformacji. My jesteśmy mega doświadczonym pokoleniem. W normalnym świecie jakby ludzie nie są tak doświadczeni, jak my zostaliśmy przez życie przeczołgani. I trzeba dla tej części naszego społeczeństwa, dla tych ludzi mieć ofertę dobrych usług publicznych, dobrej jakości życia. To są wszystko te, te, te kwestie i dobrej przyszłości, a to oznacza na, jakby odpowiadanie na wyzwania, na przykład demograficzne, na przykład klimatyczne, na przykład cyfrowe. I tego wszystkiego nie ma dzisiaj w rządzie, albo jest w zdecydowanie za mały sposób realizowane.
Ale to wy tworzycie ten rząd.
Tak, i nasi ministrowie rzeczywiście bardzo wiele z tych rzeczy robią. Mogłabym właściwie o pracy każdego z nich rozmawiać, bo my się po prostu spotykamy razem.
I ta nasza agenda jest realizowana, ale tak jak mówię, to nie jest tak, że ona jest jakoś super widoczna. Może brakuje nam właśnie tej umiejętności komunikowania, ale my wiemy, co trzeba robić.
Na kogo oddała pani głos w wyborach wewnętrznych na wicepremiera? Na Katarzynę Pełczyńską-Nałęcz czy na Paulinę Hennig-Kloskę?
Myślę, że to powinno jednak zostać między nami.
Chociaż może pani wstrzymała się od głosu. Dwie osoby też takie były.
Myślę, że to powinno zostać między nami. Natomiast odbyły się trzy spotkania. Była Rada Krajowa, był klub, było i, i, i druga Rada Krajowa. I, i ja naprawdę jestem pełna podziwu dla nas wszystkich, bo e, nie widziałam, ja jestem długo w polityce, ale naprawdę nie widziałam e, takiej sytuacji, w której są dwie kandydatki, które przedstawiają swój program na tego typu stanowisko i odbywa się jakaś, nie za długa, ale jakaś, jakaś no, te kandydatki zostały też wprowadzone przez, przez te osoby, które je rekomendowały.
Tak.
Odbywa się dyskusja i odbywa się głosowanie. I to wszystko odbywa się w bardzo przyjaznych emocjach i, i, i naprawdę w sposób, który życzę wszystkim, którzy nas dzisiaj składają do grobu, żeby mieli takie standardy funkcjonowania w polityce.
E, trochę enigmatycznie, ale chyba tak musi, musi już po prostu być. E, wspomniała pani o tym, jakie rzeczy, na jakie rzeczy trzeba zwracać uwagę. Więc wróciłem sobie do czerwca.
Mhm.
E, wtedy Polska dwa tysiące pięćdziesiąt ogłaszała piątkę Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Odpytywać pani nie będę, podpowiem. E, pięć priorytetów rządowych, za które Polska dwa tysiące pięćdziesiąt bierze bezpośrednią odpowiedzialność.
Odpartyjnienie spółek Skarbu Państwa, smartfony, em, kwestie związ- e, związane z, z mieszkalnictwem tam była, nie pamiętam dokładnie, dostępne mieszkania to są zawsze, ale tam był chyba bardziej szczegółowo sformułowany ten priorytet.
Tak. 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 Dostępne mieszkania, tak.
Wystarczyło, no media wiadomo i asystencja też wiadomo.
Podpowiem. Media publiczne i asystencja osobista. E,
Wystarczyłoby mi minuta, żeby przypomnieć sobie.
e, nie ma, nie ma problemu. E, ja też nie, nie odpytuję w taki sposób polityków.
Mhm.
E, ja też mam notatki, e, więc nie ma problemu. Natomiast faktycznie no, te pięć rzeczy i chyba od czerwca trochę czasu minęło, a te tematy leżą. Weźmy sobie te media publiczne. E, Marta Cienkowska, minister kultury.
Media publiczne jest drama, dramatycznie trudnym tematem.
Nic się nie dzieje.
Tak, ale to jest, wie pan, to nie jest kwestia tylko Marty Cienkowskiej, ale też finansowania, bo niestety ta, ta zmiana będzie, będzie bardzo dużo kosztowała.
Oczywiście.
I jeśli uda się to finansowanie zorganizować, to, to myślę, że Marta Cienkowska przeprowadzi też te, ten proces. Notabene Jeden z naprawdę najtrudniejszych, najtrudniejszych zmian. My tu, e, przypomnę, wpisaliśmy ten postulat do naszej umowy koalicyjnej, bo uważamy, że odpartyjnienie spółek Skarbu Państwa i zmiana w mediach publicznych to są dwa filary demokracji, które są absolutnie konieczne. Jak dzisiaj się przypomina tę umowę koalicyjną, to ja naprawdę przypomnę, że tam jest kilka jeszcze innych zapisów, które też nie zostały przez naszych koalicjantów wykonane.
Oczywiście.
Więc, więc o tym, o tym też proszę, żeby pamiętać. Ale asystencja, ustawa o asystencji jest już na ostatnim etapie, jeśli chodzi o jej przygotowanie rządowe.
No tak, tylko te powiedzmy trzy, o mieszkaniach możemy dyskutować, Lewica teraz wzięła swoje kompetencje.
Jeśli chodzi o mieszkania, to tutaj mamy duże sukcesy.
Tak, no widzimy, że faktycznie ta sytuacja się poprawiła, to znaczy nowe rozdanie w rządzie trochę przyspieszyło pewne procesy.
Mhm.
Natomiast no, ja nadal będę wracać. No, kwestia odpolitycznienia mediów publicznych, to państwa e, posłowie wzięli to sobie na sztandar i chyba no, się nic nie działo.
I jest trudno. I jest trudno, e, obiektywnie po prostu jest to trudny postulat.
Mhm.
Natomiast nie odstąpimy od tego postulatu i będziemy też starali się o to, żeby, żeby finansowanie znalazło się dla realizacji tego postulatu. I nie odstąpimy też od postulatu odpartyjnienia spółek Skarbu Państwa.
Ale to będzie coś, co postawicie w pewnym momencie na ostrzu noża?
Wie pan, to, w koalicji, w koalicji to nie jest tak, że, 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 że się stawia na ostrzu noża, ale mm, myślę, że cała koalicja musi zrozumieć, że tego sobie życzą po prostu ludzie, bo są to postulaty, które są bardzo dobrze odbierane i naprawdę oczekiwane przez naszą demokratyczną stronę elektoratu, niezależnie od tego, czy to jest elektorat Platformy, Lewicy czy, czy P S L u.
Ale to trochę, ja wiem, trochę wchodzi w dyskusję.
Będziemy się o to dopomi- będziemy o to dopominali się od naszych koalicjantów i będziemy naprawdę starali się o to, żeby też środki na sfinansowanie tej zmiany się znalazły.
Ustawa smartfonowa. To jest coś, co Szymon Hołownia bardzo mocno akcentował.
Mm, tak.
Chodzi o to, o bezpieczeństwo cyfrowe dzieci, a krótko mówiąc chodzi o zakaz smartfonów w szkołach.
Ona jest w tej chwili przeprowadzona w rządzie, w konsultacjach międzyresortowych, które nie są łatwe.
Mhm.
I to też jest jeden z tych postulatów, od których nie możemy odstąpić, bo my dzisiaj oddajemy zdrowie psychiczne naszych dzieci za darmo gigantom cyfrowym. Myślę, że mało kto zdaje sobie sprawę z tego, jak dewastujące dla mózgu dziecka jest uzależnienie behawioralne od tej dopaminy, od tych dawek dopaminy, które dostaje dziecko scrollując na przykład różnego rodzaju media społecznościowe, że dzieci My będziemy mieli naprawdę wielki problem z tym, żeby wyprowadzić nasze dzieciaki z tego, z tego uzależnienia i ze skutków tego uzależnienia. I mam cały czas wrażenie, że jako problem społeczny to jest niewystarczająco postawione w debacie publicznej, bo to jest coś, co naprawdę dewastuje relacje społeczne między dziećmi, między dziećmi i rodzicami, dewastuje ich dobrostan, dewastuje ich attention span, czyli, czyli możliwość skupienia się, dewastuje ich mózgi i nie nadajemy odpowiedniej wartości temu problemowi.
A czy te wszystkie kwestie, o których rozmawiamy, czy one będą możliwe, żeby te ustawy pchać dalej legislacyjnie, gdy marszałkiem nie będzie już Szymon Hołownia, a Włodzimierz Czarzasty?
To nie sądzę, żeby to była jakakolwiek zmiana. Myślę, że, że jeśli chodzi o procedowanie ustaw, czy to będą ustawy rządowe, czy to będą ustawy poselskie, tutaj jakiegoś, jakiego, jakiejś dużej zmiany się nie spodziewam.
To pani posłanko, yy, zmienimy może temat, przenieśmy się, e, przenieśmy się za ocean. E, w ubiegłym tygodniu Szymon Hołownia spotkał się w Nowym Jorku z sekretarzem generalnym O N Z Antonio Guterresem. Jak sam mówił, była to rozmowa zapoznawcza. E, pani spodziewa się, że jeżeli chodzi o to stanowisko wysokiego komisarza do spraw uchodźców, to jest coś, co naprawdę jest w zasięgu, jakby to powiedzieć, w zasięgu, może nie wzroku, ale w zasięgu ręki, jeżeli chodzi o stanowisko dla Polaka?
To będzie bardzo trudne, żeby to stanowisko uzyskać, ale wydaje mi się, że polskie doświadczenie z uchodźcami z Ukrainy stawia nas w trochę innym miejscu. Bo my z jednej strony mamy doświadczenie przyjęcia ogromnej rzeszy uchodźców z Ukrainy i, i tu naprawdę no to, co zrobił polski naród, Polacy, jeśli chodzi o przyjęcie Ukraińców, to jest coś absolutnie nieprawdopodobnego, ale też to, w jaki sposób byliśmy w stanie jako społeczeństwo obywatelskie skoordynować tę pomoc i, i, i ukierunkować tę pomoc, to było coś zupełnie niesamowitego. To jest z jednej strony. Z drugiej strony mamy do czynienia z weaponizacją, czyli z zamienieniem ruchów migracyjnych w broń, w broń w wojnie hybrydowej. I to na nas ćwiczy Rosja poprzez Białoruś, tak? Bo to powiedzmy wprost, że, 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 że ja nie sądzę, żeby to było białoruskie, białoruska inspiracja. I to jest, i to jest doświadczenie, które w tym miejscu wydaje mi się mieć absolutnie kluczową rolę i mam nadzieję, że to zostanie zrozumiane przez agendy międzynarodowe, że nasza, nasza pozycja pod tym względem jest absolutnie wyjątkowa.
No tak, ale... Mhm.
A Szymon Hołownia, który jest marszałkiem Sejmu i który ma dostęp do wszystkich tajnych informacji, do wszystkich jakby Rad Bezpieczeństwa Narodowego i tak dalej, i tak dalej. Jest przygotowany do tego, żeby i jakby z jednej i z drugiej strony widzieć ten problem. Więc wydaje mi się, że nasz głos jest tutaj ważny, ale oczywiście głosują, głosowanie, czy, czy to ten wybór jest, no jest, przebiega w taki sposób, że, że tutaj żadnej pewności nie możemy mieć. Z całą pewnością Szymon jest przygotowany do tego, żeby objąć to stanowisko. Ma zupełnie niebagatelne doświadczenie swoje osobiste, ale też to z naszych ostatnich kilku lat jakby w, w polityce. Więc wydaje mi się, że gdyby uzyskał to stanowisko, to byłoby naprawdę z korzyścią dla, dla tego obszaru, dla U N H C R-u po prostu.
Poprzedni komisarz Włoch, który, który to stanowisko obecnie zajmuje, no jednak doświadczenie w momencie, gdy został wysokim komisarzem do spraw uchodźców, no miało o wiele większe.
Mhm.
W strukturach O N Z znajdował się od wielu lat.
Świetnie. I to są te doświadczenia, które sprawiają, że opieka O N Z-u nad migracją jest taka, jaka jest, czyli absolutnie niewystarczająca. W kontekście tego, że my musimy sobie zdawać sprawę z tego, że migracje będą narastały ze względu chociażby na procesy związane z kryzysem klimatycznym. Tych migracji będzie więcej. To być może taki reset, czyli spojrzenie kogoś, kto, tak jak mówię, ma swoje własne doświadczenia osobiste.
Osoba z zewnątrz, tak?
Tak, osoba, która, która przychodzi z nowymi doświadczeniami, z nowym pomysłem na to, w jaki sposób ta agenda powinna funkcjonować. Moim zdaniem mogłoby być naprawdę bardzo ciekawym, ciekawym rozwiązaniem.
Będziemy to obserwować. Na koniec jeszcze mała zabawa w, we wróżkę, <laughs> tak, tak mogę powiedzieć.
Aha, myślałam, że będę miała odgadnąć jakiś cytat, a to zawsze jest tricky, tricky.
Nie, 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 nie. We wróżkę.
We wróżkę.
Czy w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku klub poselski, klub parlamentarny Polski dwa tysiące pięćdziesiąt będzie tak samo duży, jak jest obecnie?
Moim celem jest to, żeby był bardziej liczny.
Okej, czyli ambicje duże.
My wprowadziliśmy, tak, my wprowadziliśmy, my wprowadziliśmy trzydzieścioro posłów, trzydzieścioro chyba dwoje, jeśli dobrze pamiętam, i pięciu senatorów. Mam nadzieję, że uda nam się wprowadzić większy klub.
I to będziemy obserwować. Pani posłanko, bardzo dziękuję za wizytę w naszym studiu.
Bardzo dziękuję również.
A gościem Politycznego Porządku była Joanna Mucha, wiceprzewodnicząca Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Bardzo dziękujemy za Państwa uwagę.